Tym oto skopconym niebieskim Ferrari zapraszam Was do następnego odcinka z G T A Vice City, bodajże dwudziesty czwarty, piąty, nie wiem, nie pamiętam. Za każdym razem, gdy będę gdzieś w pobliżu, tutaj będę pokazywał, będę pokazywał Wam te ubrania odblokowane, nie jest zablokowane. Zebrałem siedemdziesiąt tysięcy dolarów specjalnie na ten odcinek po to, żeby kupić tą cholerną drukarnię, bo mnie stać na tyle, a że mi zostanie siedemdziesiąt osiem, w ogóle nie zwracajmy na to uwagi, bo to będzie ostatnia rzecz, jaką kupujemy w tej y, grze, jeśli chodzi o nieruchomości. To kupujemy i zobaczymy, co tutaj będzie. Drukarnia kupiona za siedemdziesiąt tysięcy dolarków. I to jest naprawdę ostatnia rzecz, jaką nam się udaje kupić y, jako nieruchomość. Teraz tak, jest dylemat spory jak, yy, jak rozlane mleko, ponieważ nie wiem, od czego tu zacząć. Tu jest tego dużo narąbane, że praktycznie moglibyśmy obojętnie co zrobić. Na przykład tutaj najbliższe zadanie u tej właśnie ciotki, o której mówiłem w poprzednim odcinku, czy tam jeszcze w poprzednim, ale z kolei mamy telefon do zrobienia. Tam telefon jest i warto by było ten telefon najpierw zrobić, bo on jest taki mniej ważny, no ale za niego dostaniemy już w tej ostatniej misji już tyle pieniędzy, że będzie można spokojnie traf-, spokojnie sobie wykupić jakieś tam, jakieś tam cosie. No, yy, ostatnio mało z Vice City było, dlatego że no dużo było takich filmików, wiecie, z kamery, dużo miałem do powiedzenia ostatnio, ale teraz myślę, że będzie spoko. Dobra, rozwaliłem latarnię, ale ona się, mam nadzieję, nie obrazi, jak się po raz kolejny pojawi. No i ostatni telefon. Taki o, patrzcie jak on, patrzcie jak on wibruje. Bardzo nierealistycznie. Bardzo śmiesznie się zachowuje. No i dobra, to będzie ostatnie zadanie pod nazwą Strzelanina z wykrzyknikiem. Co tu się dzieje?
There is a valuable exchange taking place on the roof of the Cherry Popper Ice Cream Company. Kill everyone involved, steal the merchandise and take it to the helipad at the airport. There is a gate to your left that leads to the back of the factory.
No to już nie ma szczypania się.
Powiem wam ciekawostkę, że na... Yy, że tam na zaplecze tylko tędy się można dostać. Tylko przez tą bramę. Inną drogą, no innej drogi jeszcze helikopterem można, ale no, no są dwa sposoby. No ale dobra. Dobra, wykończmy tych, wykończmy ich wszystkich, bo oni nam tutaj zagrażają życiu i samemu sobie. A ten jest dobry, M P pięć. Ma, fajne ma, fajne ma odniesienie do strzelania. Kurde. Strzelę ci w piętę. I tutaj jedynie w tej misji pojawia się taki czarny rampo. Okej, muszę wypić moją kolę, bo widzę, że nie starczy mi energii. A przecież ta misja potrafi czasami wyprowadzić z równowagi. Ale tak było na początku. Teraz myślę, że będzie lightowo. Się przebiegnie te wszystkie strony świata. I to jest najlepsza strzelba, jaką y, obecnie możemy mieć, mieć w tej grze, bo no, po pierwsze ma bardzo szybki odstrzał i po drugie duże rażenie ma, także wykorzystanie jej w tej chwili będzie bardzo adekwatne do sytuacji. Tylko jedna wada, że nie można nim przy nim szybko biegać. Trzeba zmieniać na pytona. Chociaż pyton do, dobrze yy, też, też działa na wrogów. Całkiem nieźle, tylko że na takie już dalsze odległości to on ma problem. No może nie do końca, zależy o jakich odległościach mowa, ale radzimy sobie. Wezmę kamizelę, bo ja tu ledwo co żyję. Kurde, w ogóle muszę inaczej to ustawić wszystko. O, teraz będzie lepiej. A ty skąd ty wziąłeś się? I teraz co ja mam zrobić? Że zaraz zdechnę. Zaraz skończę. Nie strzelę do niego tak, kurde. Myszka mi tu lata, w ogóle powinienem mieć podkładkę, nie mam takiej podkładki. Basia ma fajnie, Basia ma ten. Podkładka, a ja nie mam. Kurde, na myszkę i mi dlatego tak lata, ale dobra, poradzimy sobie i z tym hardcorem.
Więcej was tu ciocia nie miała? O, serduszko. Kto tam tak wrzeszczy? Co się dzieje? Tu się nic nie dzieje. To jest jedynie przedstawienie testu broni. Tak jak w Wormsach. Sprawdzamy bronię. Co to ma być? Tak, bo yy, jak siedzieliśmy trochę z Basią przy, przy Xboxie trzysta sześćdziesiąt, to pobraliśmy sobie Wormsy i powiem wam, że spodobała mi się ta gra. Yy, miałem z nią oczywiście wcześniej styczność, tylko że bardziej w te trójwymiarowej. I powiem wam, że te trójwymiarowe Wormsy, dzisiaj tak patrząc z perspektywy czasu, one w ogóle mi się nie podobają. Jakoś one nie mają, yy, nie mają tej esencji zajebistej zabawy, co te dwu, dwuwymiarowe. Nie mają tego czegoś. Te trójwymiarowe to tam trzeba jeszcze męczyć ten trójwymiar, jeszcze kąt nachylenia tego tam też pierdzielić. Dlatego dla mnie w trójwymiarze są totalne, totalnie słabe i się nie dziwię, że tam Team siedemnaście czy tam jaki wydawca, deweloper, weź towar na lądowisko dla helikopterów przy lotnisku. No, tutaj jest idealne, idealna zasadzka. A ja to wykorzystam, wpuszczając tam granat. Czy to w ogóle będzie możliwe? Czekajcie, za daleko. A gdybym bazuki użył, to teraz... <clears throat> Teraz nie ma srania po krzakach. I teraz uwaga, czy będzie jakiś jeden typ? Nie. Przynieś towar na lądowisko dla helikopterów. No to kurde, już to samo było. Polecenie. Czemu dwa razy się pojawiło? Nie wiem, kompletnie tego nie kumam. No, dobra. Wznowię moje zagrajmy w. Postaram się jeszcze z Sonika D X-a dzisiaj zrobić, chociaż nie wiem. Może tak późnym wieczorem się uda. I powoli będziemy kończyć, kończyć Vice City, bo powiem wam, że przejście tej gry, tak ze znajomością na razie chociaż fabuły, zajmie nam co najmniej, wiecie, tak jakbym częściej robił, to dwa tygodnie nam zejdzie i tyle. No może trzy. I bo męczę ten, męczę ten temat już długo i dostaliśmy szesnaście tysięcy dolarów. Jak na moje braki tamte, które miałem, no to jest całkiem sporo. Całkiem dużo kasy. Myślałem sobie dzisiaj, czy nie, yy, da, nie robić misji dla Sunshine Autos, czyli import-eksport samochodów. Znaczy może nie taki yy, eksport, yy, bo tutaj bardziej yy, wstawia się te samochody do garażu za kasę, a tak naprawdę nagroda jest taka, że dostajemy jedynie te bonusowe samochody tutaj w, na tym salonie.
Może to nie jest do końca to, ale powiedzmy, że można to nazwać import-eksport. I mamy tu teraz troszeczkę takie samochody terenowe, takie troszkę wolniejsze. Jeden sportowy jest taki. Ym. I powiem wam, że tutaj będzie y, troszeczkę czasu mi to zajmie, żeby znaleźć te samochody, co niektóre. Bo teraz tu się włącza znajomość samochodów z G T A. Bo teraz jeżeli nie znacie z wyglądu samochodu, żadn-, e, żadnego nie kojarzycie, to będzie problem. I ten nazywa się Landstalker, to jest taki cztery na cztery samochód. Zarąbisty. Nigdzie gra nie informuje nas, że to jest ten samochód potrzebny do za-, zabrania. Trzeba to samemu pamiętać, trzeba samemu znać w ogóle em, samochody, jakie są tutaj. No, to bierzemy Landstalkera tutaj. Jedną ciekawostkę wam pokażę, mianowicie ten komputer Cruton dziewięć tysięcy, taki śmieszny, on był w G T A trójce w cutscence. Był w poprzedniej grze. Natomiast Cruton dziewięć tysięcy, on jeszcze jest w G T A San Andreas w tej, no, w tym przemalowaniu lakieru, w tym paint sprayu, ale dla pewnej jednej z dziewczyn C J'a. Nie wiem, czy to widzieliście u mnie na, na Zagrajmy Wy, ale chyba widzieliście. I tam właśnie pokazywałem wam taki detal. Co tu jest? Kolejny Landstalker i Sentinel. Nas w ogóle te samochody nie interesują. Opowiem wam jedną historię związaną z tą misją, ponieważ jedne, jednego takiego zagrania udało mi się, to jest Hermes, udało mi się zebrać wszystkie samochody na tej ulicy. Na tej jed-, z tej jednej listy udało mi się wszystkie, nie pamiętam tylko z jakiej listy, to, to chyba były same sportowe samochody. I wszystkie sportowe samochody znalazłem dokładnie na tej ulicy. Wszystkie po kolei normalnie. Tak wyskakiwały szybko te pojazdy, że no, no to totalnie byłem zaskoczony, że to tak można zrobić. Teraz ten się nazywa Virgo i nie wiem, czy on będzie potrzebny teraz, czy nie później, ale sprawdźmy. Bo jak nie, to możemy tego do garażu schować. O właśnie, to będzie potrzebne i tak i tak, bo pamiętam ten samochód, że on był tutaj. Potrzebujemy Idaho, Esperanto, Stallion, Rancher i Bliste Compact. No trochę tego będzie. Kolejny Virgo i kolejny Sentinel. No co jest z tymi samochodami, kurde, widzicie? G T A to jest też seria, gdzie sam, po, po, pojawiają się samochody nie do końca nam potrzebne, albo takie, których byśmy się nie spodziewali. Albo często, bardzo często się powtarzają. Tego warto miejscami przeszukiwać ulice, Albo znać miejsca na przykład na parkingach, gdzie zawsze takie samochody się pojawiają. Niestety takiej wiedzy dobrej na ten temat nie mam. Kiedyś miałem. Tu jest Washington i on też nam się przyda. Tylko że będziemy musieli go znowu dać do garażu. Yo, yo, mam zajebisty samochód. Kurde, gościu. Nie dość, że się przewrócił, to jeszcze wysypał pieniądze. No co za niezdara, no. Dobra. Mamy samochód. No ale to nie wszystko. O, pieniążki. Dobra. Wiecie co? Na razie przerwę odcinek, nagrywanie jego, ponieważ znalezienie takich samochodów, no troszeczkę zajmie czasu, tak jak mówiłem wcześniej. Chyba że nie będzie to potrzebne, bo... Ale gościu ma sprinta. Chciałbym też tak biegać. Kurde, to na drugi koniec miasta bym się udał w pięć minut. Biegając. Bez zmęczenia. Dobra, to teraz gdzie jest ten niski Idaho? O właśnie, już jest przed nami. Pyk. To jest taki Cadillac, jakiś taki inny, nie pamiętam. Nie znam się na, na prawdziwych odpowiednikach co niektórych.
By force if necessary.
Nie powiem wam, jakie to są dokładnie samochody, ale takie typowo amerykańskie.
Of course I am. Vice City is a growing city.
Z takim zawieszeniem typu westernowskim. Ja je tak określam.
Of course, there may be some growing pains, but what I tell people is this.
Takie za- zawieszenie w stylu western.
Gather up your buy yourself a piece of swamp, drain it, and get rid of the damn wildlife.
Dzikiego zachodu.
Then apply for planning permission. Pretty soon you could have your own retirement community or resort destination holiday place. You can start making money out of
Tutaj nie ma znaczenia, w jakim stanie go przyniesiecie. Po prostu ma to być konkretny model i to tyle. E, tak jak widzicie, pięćset dolarów dostałem za lekko potłuczonego Idaho. Kiedyś mówiłem na ten samochód po prostu Idaho, no bo tak się pisze. Ale mówi się zupełnie inaczej. No i zawsze to były właśnie przygody z tymi samochodami. Dobra. E, przy znalezieniu kolejnego samochodu po prostu się uruchamiam na nowo. Dobra, mamy Stalliona. Polski odpowiednik nazwy to jest Ogier. W wersji kabriolet, bez dachu. Fajny samochód, powiem wam. Bardzo dobre przyspieszenie ma i generalnie no, jest bajerancki. To jest taki Ford Mustang z lat siedemdziesiątych. No i bardzo po prostu jest fajny. Taki dosyć znany samochód w tej serii. I my go ładnie zabierzemy bez potłuczeń, bez żadnych kraks. Odejść mi stąd. No już. Wystarczyło lusterko potłuczyć. I samochód trochę połamać. No co to ma być? Znaczy samochód, drzwi. No trochę połamane. Obite, no nie, no, no tak, no jeszcze w policję uderz.
Tomek, ogarnij, ogarnij swój interes. No. Basia jakieś dziwne rzeczy ogląda.
No.
Basia jakieś dziwne rzeczy ogląda.
Tak.
Jesteś... Jesteś zauroczona dziwnymi rzeczami.
Dziwne rzeczy, bo y, też i w ogóle dziwne teksty tutaj czytam.
No to po polsku jest wszystko?
Tu jest tłumaczenie z angielskiego i wychodzi na to, że to jest piosenka o lesbijkach.
Eee... Powiem wam jedynie, że Basia ogląda Hatsune Miku i to wszystko.
Cicho. <laughs>
Hatsune Miku. Ostatnio Basi się bardzo spodobała ta postać. Właściwie nie wiadomo skąd, ale no.
No.
Forget about it, Mario.
O, sobie.
Ale tak po prostu to co, to, to, to kim ona jest? To ona jest normalną babą czy nie?
Nie wiem.
Chyba ona jest właśnie nienormalną babą. Ja się tam nie znam na Hatsune Miku, ale wiem, że ona jest...
Dziwna.
Może trochę.
Nie wiem, może jest normalna, no.
Wygląda, wygląda na dziwną trochę.
Może tylko ta piosenka taka jest po prostu.
Tak?
Może, nie?
Ale ty nie znasz całej serii, skąd ty wiesz? Skąd ty możesz wiedzieć, co tam może być? Nie no. Załamujesz mnie swoimi zainteresowaniami.
No, dobrze ci tak.
Nie. Mi tak nie jest dobrze. No to co? Szukamy kolejnego samochodu. Mam nadzieję, że się pojawi szybko. W prędkim czasie. Teraz albo Rancher, terenowy kolejny samochód, albo Blista Compact. Blista Compact to jest Honda C R X i to jest dosyć rozpoznawalny samochód, bo ma e, no, taki fajny, kanciasty wygląd. I nie wiedziałem, że on ma napęd na cztery koła. Czy na tylny napęd. Tak śmiesznie skręcał zawsze. O, może go zaraz znajdę. Dobra, znaleźliśmy kolejny samochód. Tym razem to będzie Rancher przed nami. I, i co? Jedziemy. Jedziemy tam. Zrobię taki skrót, pokażę wam, jak mniej więcej wygląda. To jest taki dosyć masywny samochód, na pewno go rozpoznacie. Dosyć spore koła ma. No i generalnie zawsze mi się kojarzył ten samochód z takim dużym niedźwiedziem. Bo on jest właśnie taki, takie duże światła ma. No i jest taki potężny, miśkowaty. Jesteśmy na miejscu. Nie rozwaliłem przystanku. Jeszcze nie rozwaliłem. A w sumie przed chwilą tak sobie pomyślałem, czy nie kiedyś zrobić, ukraść autobus i być kierowcą linii w Vice City. Hmm. Bo tam też można, co ciekawe, zarabiać pieniądze. Na takim jednym tym.
Na tej linii autobusowej, bo w innych częściach G T A nie ma czegoś takiego już, żeby zarabiać na, e, na linii autobusowej jako kierowca. No i teraz będzie kolejny problem ze znalezieniem odpowiedniego samochodu. Został nam e, Esperanto, taki dosyć niski, strasznie westernowy samochód. Ja je tak nazywam. E, i, i Blista Compact. I Blista Compact już jest, proszę bardzo. To jest właśnie ta Honda C R X. Fajny, kompaktowy samochód.
Don't try to be a hero, pal.
Jak sama nazwa Blista Compact, to chyba nie powinno zmylić. Bardzo lubię ten samochód. Jest taki mały, fajny. Co prawda nie ma, nie ma czterech drzwi, ale ma ten swój urok. Zaje-, zajebisto, zajebisty. I mogę nim ruszać. <laughs> Nie no, to, to mi chyba ma za ciężką dupę, żeby w ogóle wszystko przenosić. Nie no, ale ja powiem wam, że wcześniej tego nie odkryłem. Żeby tak przenos-, przenosić te samochody na tyle. Albo może ten samochód jest właśnie taki lekki. A możliwe. No. Nie pamiętam, czy ja to sprawdzałem już kiedyś. Ale może kiedyś tak było. Dobra, został nam Esperanto i myślę, że póki co to będzie na razie tyle z Vice City. W następnym odcinku będziemy szybciej robić te auta. Szybciej je zbierać. Bo to jest troszeczkę pracy przy tym. Niektóre trzeba znaleźć po prostu ta, od tak sobie na ulicy, chyba że znacie lokalizację danych pojazdów. Ale warto czasami się pomęczyć nad niektórymi samochodami. Ale jak na pewno znamy jakiś dobry samochód, który no, możemy sobie znaleźć na parkingu, no to można go znaleźć. Esperanto będzie trochę ciężko znaleźć, on się tak bardziej pokazuje w tych biedniejszych dzielnicach, bo to jest taki stary samochód. To nie jest taki nowy, to jest właśnie taki stary. I gdy wsiądziemy do takiego starszego samochodu, to powiem wam, że częściej będą się pojawiać te starsze samochody. Jak wsiądziemy do nowszego, będą się pojawiać bardziej nowsze samochody. I to mnie trochę dziwi. No ale tak już jest skonstruowana gra. I tak każda gra San Andreas, G T A cztery, G T A pięć nawet, ma dokładnie ten, tą, tą samą mechanikę. Nawet jeżeli jest to do, dokładnie nowsza gra, nowsza grafika, inna fizyka działania obiektów, dalej ten sam skrypt jest umieszczony, czyli yy, typy samochodów. W jakim siedzisz w samochodzie, takie na ulicy się pojawiają. Dzikie, nie? Ale prawdziwe.
Dobra. Będzie taki mały problem, bo patrzyłem na mapę w G T A games kropka N L, to jest ta holenderska strona. Jest ten samochód! I ten samochód nigdzie nie stoi na parkingu, trzeba go znaleźć na ulicy bezpośrednio. Nie ma go nigdzie. To jest właśnie ten samochód, typowy westernowski, taki Las Vegas, te klimaty. To nigdzie go nie, nie da się znaleźć. Patrzyłem na mapę właśnie tam na tej stronie, o której mówiłem, jest bardzo fajna. Ym, tylko no, powiem wam, że trzeba może nie ogarniać holenderski, ale tak kumać mniej więcej te podstawowe słowa, jakie tam są. Tam na przykład Voertuigen, czyli to jest y, samochody, Personages to są postacie, Windplatzen to są mapy różne. Tam ogarniać trzeba mniej więcej to wszystko, ale strona nie jest skomplikowana do przeglądania. Cenne informacje są. Po angielsku też ta strona jest, ale niestety nie jest tak rozbudowana jak holenderska. Więc pozostaje nam tak naprawdę tylko jakiś facet był. I ty tu siedź. Sprzedam cię razem z tym samochodem. Wszystkie wozy, fajnie, to dla ciebie. O, fajny samochód. On przypomina ten samochód z Powrotu do przyszłości, ten Delo- DeLorean, tak? To on się nazywał. I wątek samochodowy zaliczony. Jak się wykona jedną listę, to dostaje się kapitał. Ale on jest na razie za niski, bo ten kapitał obecnie wynosi tysiąc pięćset. Jak na trzydziestki. Na trzydziestki, tak. E, czy na dwa. Nie wiem, jak to jest tam liczone. Nieważne. E, I to jest za mało. Musimy zrobić e, drugą listę, bo to nie jest wszystko. Tu mamy nowe samochody. I powiem wam, że dwa z nich już mam. To jest właśnie ten Virgo. Lepiej te samochody, które y, na przykład będą w przyszłości na liście, a jeszcze nie potrzeba, to je chowajcie do garażu. Albo w ogóle do garażu chowajcie samochody tam. Na przykład się spieszycie gdzieś, czy coś, czy bułeczki chcecie upiec, to najlepiej schowajcie do, do tego. Na, yy, na garaż i miejcie wyrąbane. Obserwujcie moje odcinki teraz dokładniej, ponieważ będę, będzie tutaj troszeczkę chaosu związanego z, ze zbieractwem. Ale myślę, że ogarniecie samochody. I na razie tak, tak ta lista będzie wyglądać. Proszę zobaczyć. Sabri, Sentinel, Stretch i Admiral. Wszystkie te trzy samochody to są takie normalne, w miarę dobre samochody. Sentinel to jest B M W, Admiral to jest Mercedes klasy Chyba C? Tej starej oczywiście. Sabri to jest taki sportowy samochód lat siedemdziesiątych, a Stretch to jest limuzyna i ta limuzyna się znajduje u nas w rezydencji Tomiego Vercettiego na wyspie yy, Rozgwiazdy, Starfish.
You better tell Mario.
I warto się będzie tam udać w następnym odcinku, bo już czasu obecnie nie mam. A trochę zleciało na ten odcinek. Ale myślę, że taki mały powrót do G T A Vice City będzie. Zadowolicie się i poczekacie na kolejny odcinek.
Forget about Mario.
Będzie dopiero w środę. Postaram się um, chociaż nawet zrobić jutro, ale nie jestem pewny. Jutro nie wiem. Jutro pewnie będą inne plany filmowe, ale dobra. Czekajcie spokojnie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, tu był Sonic tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kropka P L.